Po pierwsze, podziel rzeczy na kategorie, tak by nie dublowały się w różnych miejscach w szafie. Tutaj mamy spodnie, swetry, sukienki, marynarki i bluzki, bielizna, piżamy, rzeczy sportowe w szufladach, stroje kąpielowe, kardigany w pojemnikach na półkach. Zapewnia to przejrzystość i ułatwia codzienny wybór. Po drugie, zastosuj jednolite wieszaki. Dzięki temu ubrania nie będą się za nimi chowały, a dodatkowo ułożenie kolorystyczne ułatwi nam wybór codziennych ubrań i zapewni taki minimalizm wizualny. Zastosuj pojemniki w głębokich półkach czy szufladach. Takie pionowe przechowywanie bardzo dobrze sprawdza się w przypadku piżam, rzeczy sportowych, grubych swetrów, spodni. Rzadziej używane rzeczy sezonowe, przebrania umieść na wyższych półkach. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Ci w odgraceniu i zorganizowaniu swojej szafy. Jeśli masz pytania, koniecznie napisz do mnie. Kliknij follow i zapraszam Cię do wspólnego odgracania życia.